Właśnie skończyłam skrobać szyby w aucie, po prostu powrót zimy jest tak lodowato, że y, dłonie mi odmarzają, bo nie mam rękawiczek, ale zaraz się zagrzeję. I dzisiaj mam w planie pozałatwiać kilka spraw. Muszę podjechać do pracy, odebrać zaległą paczkę świąteczną. E, jeszcze muszę kilka rzeczy tam e, ustalić. E, co jeszcze muszę zrobić dzisiaj? Odebrać przesyłki internetowe i mam nadzieję, że uda mi się coś wreszcie upolować z wyprzedaży, bo ostatnio wpadłam na mega głupi pomysł, ponieważ chciałam zrobić zakupy w piątek między długim weekendem i było po prostu tak dużo ludzi, że uciekałam jak najszybciej. Kupiłam tylko kilka rzeczy dla córki, ale dla siebie nawet nic nie zmierzyłam, bo po prostu były takie kolejki i do sklepów, i do kas, że stwierdziłam, że to głupi pomysł. I dzisiaj mam nadzieję, że mi się wreszcie uda coś kupić. Poluję oczywiście na spodnie. Także ruszam, jadę i zabieram Was ze sobą. Mam nadzieję, że coś fajnego uda mi się nagrać. A tak w ogóle to muszę wejść w rytm nagrywania, bo trochę się odzwyczaiłam od vlogmasów i od nagrywania, ale po vlogmasie, jak już miałam tą przerwę świąteczną i nic nie nagrywałam, to jakoś tak mi było dziwnie, jakoś tak nie wiedziałam, co mam zrobić z czasem i było mi po prostu dziwnie, że nie nagrywam, więc teraz z powrotem muszę się, wiecie, wdrożyć. Zobaczcie na to, wzięłam sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć par spodni i z tych dziewięciu par, uwaga, chyba nadaje się tylko ta jedna. I chyba wezmę te spodnie, chociaż nie jestem do końca przekonana co do koloru, ale ogólnie są spoko. Chyba je wezmę. Kosztują siedemdziesiąt dziewięć złotych. Także trochę rozczarowanie, bo w ogóle dziwne są te spodnie, bo w większości są za krótkie, a ja jestem niska, bo ja mam metr sześćdziesiąt wzrostu, a większość tych spodni sięga mi przed kostkę. Więc nie bardzo wiem, o co chodzi, ale Okrutnie mi się z tym wszystkim zeszło, strasznie jakoś długo. Także już lecę do domu. Ostatni punkt zaliczyłam, czyli odebrałam przesyłkę. Byłam jeszcze w kilku sklepach i niestety to jest w większości porażka, te moje wyprzedaże i moje zakupy, ponieważ te rzeczy, które mi się podobały gdzieś tam na stronie, e, których szukałam, to generalnie e, ich nie ma, albo nie ma rozmiarów i tak trochę kiepsko to wszystko wygląda, więc e, jestem niezadowolona, ale coś tam kupiłam, później Wam pewnie pokażę, a w tym momencie lecę, bo jest naprawdę bardzo późno. Przed chwilą wróciłam z zakupów spożywczych i chciałam Wam powiedzieć o kilku produktach i polecić coś. Na pierwszy ogień idą te kabanosy, wege kabanosy, które naprawdę smakują fantastycznie. Bardzo przypominają mięsne kabanosy, chociaż już dawno nie jadłam mięsnych kabanosów, ale wydaje mi się, że naprawdę dają radę. W porównaniu z kabanosami wege Tarczyński naprawdę te wygrywają, więc jeżeli macie możliwość, to przetestujcie. One są na pewno dostępne w Auchan, bo ja tam je regularnie kupuję. Kolejna rzecz to jest kaszka jaglana z Helpy. Nie wiem, czy znacie te kaszki, one są też dosyć popularne. To są takie naturalne kaszki i to jest bardzo fajna opcja, jeżeli się nie ma czasu. One zawsze mi przychodzą z pomocą, jak właśnie się śpieszę albo nie mam pomysłu, bo tutaj dwie trzy minuty wystarczy gotować i już jest posiłek gotowy, do tego jakieś owoce, wiecie, i jest super posiłek. Mam też tą kaszkę z jaglaną owsianą, jest też kaszka manna, także duży wybór. Kupiłam też pierwszy raz te biowarzywne różdżki smaku. Też myślę, że to jest spoko opcja dodania nawet do jakiejś kaszy, czy gdzieś do kotletów, jakiejś do zupy. Zobaczymy, jak to się nam będzie sprawdzać. Myślę, że spoko. Jeszcze dwa słowa o suszonych owocach. Kupiłam rodzynki i suszone morele. I właśnie morele mają dużo żelaza w sobie, więc warto też je dorzucać do posiłku dziecka. I warto zwracać uwagę na to, czy te morele nie są w jakiś sposób konserwowane, czy nie ma dodatku siarki albo, Jezu, jak to się nazywa? Mm, sorbinian potasu, chyba tak, jeżeli się nie mylę. I one wtedy nie są takie żółte, tylko są brązowe, takie ciemne. Często też są twarde, więc trzeba je namaczać, ale te są akurat bardzo miękkie, więc to jest spoko. I to jest hit, hit wśród moreli suszonych, których dotychczas używałam. A one są bardzo mięciutkie, nie trzeba właśnie namaczać, wystarczy pokroić albo dać do ręki dziecku i naprawdę są przepyszne. Ja je akurat dorwałam w Lidlu, mogą być gdzieś tam pewnie w marketach, więc warto też zwrócić na to, na nie uwagę. Kupiłam też rodzynki, więc mamy już trochę tych produktów, takich podstawowych, które warto zawsze mieć, właśnie orzechy, jakieś migdały, suszone owoce, kasze i zawsze można coś wyczarować, na przykład placki, wiecie, tak na szybko. Czy ja coś Wam jeszcze chciałam powiedzieć?
E, Boże, nie mogę się skupić przez to jej gadanie. Tak, jeszcze chciałam Wam pokazać mm, talerzyk, który do mnie przyszedł. Chciałam Wam pokazać właśnie ten talerzyk z Eco Rascals. Jest to bambusowy talerzyk z przys... Boże, nie mogę się wysłowić, z y, przyssawką. Trudny polski język, trudny. Już Wam pokazuję, tylko jedną ręką to będzie ciężko. To jest talerzyk bambusowy z przyssawką, e, bardzo popularny i polecany na e, mojej grupie mamusiowej. I stwierdziłam, że wypróbuję go. Miałyśmy do tej pory, używałyśmy miseczki z Pepco, już Wam pokazuję. Ta miseczka naprawdę fajnie nam się sprawdza, tylko jest kwestia tego, że nie ma tutaj podziału na jakby, tak jak tutaj, nie? Że można sobie wrzucić tutaj jakieś placki, tu owoce, także dziecko może sobie samo wybierać, co chce, bo jak tutaj jej wkładam różne produkty, to to się miesza i jest tak nieestetycznie. Ona też ma problem, żeby coś tam powybierać. Więc oczywiście padła mi bateria, ale wracając, e, chodziło mi o to, żeby e, ten talerzyk był przede wszystkim większy, bo ta miseczka jest malutka i żeby było takie rozdzielenie na poszczególne jakieś produkty, żeby ona mogła sobie swobodnie wybierać, żeby to jakoś tak, wiecie, w miarę estetycznie wyglądało. Pytałam też dziewczyn, jak się sprawdza ta miseczka, jeśli chodzi o e, jakieś takie kolorowe, e, czerwone sosy pomidorowe, czy jakieś buraczki, czy się nie tutaj odbarwia, ale ponoć nie, więc zobaczymy. No i minus jest taki, że trzeba to myć ręcznie, nie można tego wkładać do zmywarki, ale to dla mnie nie jest żaden problem, więc będziemy testować. Cieszę się bardzo. E, Jeszcze muszę ją zaimpregnować jakimś olejem i zabieram się w sumie teraz za robienie obiadu i zaraz Wam pokażę, co będę dzisiaj przygotowywać. Dzisiaj na obiad stwierdziłam, że zrobię takie pieczone warzywa. Tu są ziemniaki w przyprawie właśnie do ziemniaków z oliwą i z pieprzem, z różnymi ziołami. A tutaj mam dynię również właśnie z przyprawami, z ostrą papryką. Słodka dynia i ostra papryka to naprawdę jest super połączenie, także jeżeli nie próbowaliście, to polecam. I do tego będą też kotlety z soczewicy i tutaj jest kasza jaglana i trochę cebulki z przyprawami, z kminem rzymskim, z kurkumą, także trochę taki, wiecie, a la kebab można powiedzieć w smaku. Więc najpierw piekę ziemniaki, później wrzucę dynię, bo dynia się krócej piecze. I też mam, mała będzie jadła to samo, bo tutaj te małe kotlety są dla niej, tylko są bez soli i bez ostrej papryki, więc ona też będzie jadła to, co my.
I chciałam Wam tak szybko pokazać moje zakupy wyprzedażowe. Jakoś tak nie zaszalałam za bardzo, bo większość rzeczy, które mi się podobały, były niedostępne albo nie było już mojego rozmiaru, więc tak no kupiłam, ale jakoś tak szału nie ma. I pierwsza rzecz, którą Wam pokażę, to są buty. Ja je już oglądałam i mierzyłam jeszcze przed wyprzedażami i bardzo się nad nimi zastanawiałam, bo generalnie wszystko mi się w nich podoba, poza tym drobnym szczegółem, czyli klamerką srebrną. Nie do końca to są moje klimaty, klamerki i w ogóle takie dodatki do butów, ale uznałam, że mm, podoba mi się po prostu cały but, on jest skórzany, są wygodne, fajnie, zgrabnie wyglądają, więc stwierdziłam, że je wezmę. Mimo tego właśnie, że jest tutaj ta klamerka, ona jest dosyć mała, więc nie rzuca się tak bardzo w oczy. Więc wydaje mi się, że będę z nich zadowolona i one były przecenione z dwustu siedemdziesięciu dziewięciu na sto trzydzieści dziewięć złotych. Kolejna rzecz będzie to marynarka. Przyznam Wam się szczerze, że ostatnio w marynarkach w ogóle nie chodzę. Raczej bluzy, coś takiego wygodnego, ale pomyślałam, że na wiosnę zamiast kurtki narzucić do jeansów, do białego t-shirtu, będzie spoko wyglądało to. I ona pochodzi z Reserved, jest to rozmiar trzydzieści cztery i kosztowała osiemdziesiąt złotych z stu sześćdziesięciu, więc całkiem dobra cena. I to jest kolor takiej kawy z mlekiem, cappuccino, coś takiego. Bardzo ładny kolor, ładny materiał, fajnie się układa. Później Wam to wszystko, mam nadzieję, pokażę na sobie. I kolejne dwie rzeczy są to bluzy. Ta pierwsza, którą mam na sobie i taka Toronto niebieska. Są to bluzy bardzo takie młodzieżowe, college'owe, ale jakoś tak, wiecie co, dalej lubię ten styl sportowy, dobrze się w tym czuję, więc stwierdziłam, że na co dzień do tak zwanego latania będą idealne. I przy tej bluzie trochę zaszalałam kolorystycznie, bo zazwyczaj wybieram jakieś takie kolory bardziej szary, czarny, brązowy, beżowy, takie bardzo stonowane kolory i bezpieczne, a tutaj przyszalałam i wybrałam taką niebieską. I to jest bluza z Pull and Bear w rozmiarze S i zapłaciłam za nią czterdzieści złotych z osiemdziesięciu, a ta, tak jak widzicie, Kalifornia, bardzo fajna i ona kosztowała chyba pięćdziesiąt dziewięć złotych albo sześćdziesiąt dziewięć złotych. Również pochodzi z Pull and Bear. Ja przez długi czas nie mogłam znaleźć spodni. Bardzo zależało mi na tym, żeby kupić sobie właśnie coś na wyprzedażach. Szukałam jeansów i muszę Wam powiedzieć, że chyba przymierzyłam za czterdzieści par spodni i jeden model był na mnie dobry. I też były perypetie z tymi spodniami, ponieważ te, które Wam pokazywałam wcześniej we vlogu właśnie, Musiałam zwrócić, ponieważ w domu, jakie mierzyłam, to okazało się, że mają tutaj taki gruby i niewygodny szew odstający i nie dało się po prostu chodzić w tych spodniach. Ale udało mi się kupić ten sam model, tylko trochę ciemniejsze. Tamte chyba kolorystycznie podobały mi się bardziej, ale stwierdziłam, że skoro już przymierzyłam czterdzieści par spodni i różnych fasonów i wyglądałam w większości dziwacznie, albo były jakieś za długie, albo były jakieś kanciaste. Nie wiem, jakoś tak po prostu się nie potrafiłam odnaleźć w tych spodniach, jakkolwiek to brzmi. E, więc stwierdziłam, że po prostu biorę te, w których czuję się ok i w których dobrze wyglądam. I to jest rozmiar trzydzieści cztery, spodnie pochodzą z Zary ze stu dwudziestu złotych na sześćdziesiąt, także całkiem spoko deal. E, taki wycierany trochę jeans, one są o kroju prostej nogawki, mm, także jest ok. Szczerze liczyłam, że poszaleję, wybiorę jakieś dzwony, jakieś szerokie, ale nic na mnie nie wyglądało dobrze. Jedynym szaleństwem są te spodnie, z której jestem bardzo zadowolona. Są to takie spodnie, leginsy rozciągliwe, może nie mogę sobie poradzić, rozciągliwe z Sinsaya. One kosztowały dwadzieścia sześć złotych już po przecenie i one są troszeczkę takie dzwonowate. Są trochę inne niż ta moja ostatnio klasyczna szafa, czyli proste nogawki albo jakieś takie rurki. Myślę, że na wiosnę będą się fajnie wkomponowywać czy do sportowych butów, czy do bluzy, czy bardziej jakichś takich trochę eleganckich rzeczy. Będę kombinować, mam trochę pomysłów na te leginso, spodnie, więc tak. Tyle z moich szalonych zakupów. Cieszę się mimo wszystko, że coś tam mi się udało kupić. Także to tyle.